Siemano widzowie, dzisiaj Daniel mi odda 4 strzały, ja będę bronił na łóżku, także dawajcie, lecimy. Dawaj. Pierwszy strzał. Ależ to był nie do obronienia. Czekajcie, jabłuszko trzeba przekąsić. Jedzcie owoce i warzywa. Nie słodycze. Piękna bramka.
Kusiło mnie. No.
Nie!
Powtórka tego strzału musi być. Czyli jeszcze dwa.
No. Dobra. A, nie do obronienia. Dobra. Daniel strzelił 4 bramki, ja obroniłem 0.
No.
Także wykazał się bardzo dobrą skutecznością. I mam nadzieję, że filmik Wam się podobał.
Pamiętajcie, sponsorujcie Częstochowę, Raków, Norwid.
Tak jest.
I Włókniarz.
Mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy filmik oraz skuteczność Daniela. No i mikołajkowy filmik, także siemanko.
I życzę Wam miłych świąt. Siema. Dziękuję za oglądanie. Cześć.